Czwartego jest to podjęcie uchwały w sprawie zmian statutu Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej w Bielsku Podlaskim. Proponowany, a więc wniosek o podjęcie uchwały oraz projekt uchwały został dostarczony Państwu radnym, był też poddany obradom komisji. Wszystkie komisje pozytywnie zaopiniowały projekt uchwały. Otwieram dyskusję. Nie ma zgłoszeń do dyskusji. Zamykam dyskusję. Proszę Państwa, przejdziemy za chwilę do głosowania nad zmianami statutu, ale proszę o potwierdzenie obecności. Obecność potwierdziło 21 radnych, a więc przechodzimy do głosowania projektu uchwały. Kto z Państwa radnych jest za podjęciem uchwały, proszę przycisnąć przycisk za. Kto jest przeciw, proszę przycisnąć przycisk przeciw. Kto się wstrzymał, proszę przycisnąć przycisk wstrzymuje się. Głosowało 21 radnych, 20 osób głosowało za, przeciw 0, wstrzymujących się 0, a więc uchwała została podjęta.